Ja siemanko, z tej strony ja Filip, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I,
Tomek.
i witam was też Tomek, to przywitaj się.
He, he, hej, dzisiaj ja nagrywam odcinek, bo sobie gram, bo ja dzi te, dzisiaj gram.
Dzisiaj zostawcie, hmm, tak ile ją widzę zostawić łapek?
trzydzieści.
Coś za dużo.
piętnaście.
Okej, piętnaście łapek w górę. Nie! Max, Max to dwanaście. Mam dwunastu widzów.
Hmm, niech będzie te trzynaście. trzynaście! O!
Nie, trzy, nie, trzynaście.
Zobaczymy, czy dobijecie trzynaście.
A, dobra, trzynaście.
trzynaście łapek w górę.
trzynaście łapek w górę, będę zadowolony.
Dobra, ja szukam kogokolwiek i nie widzę.
Widzowie, a jak zostawicie piętnaście łapek w górę, leci nowa seria.
Się błąkam.
Nie powiem wam jeszcze jaka. A jak zostawicie te trzynaście łapek w górę, to wtedy bo mówię wam, co to za seria.
Dobra, kogoś z...
Ale nie, na ten odcinku wam powiem.
Bo...
O, detektyw nie żyje.
Nie pytajcie.
Aha. Klasyczny Tomek.
Ktoś podniósł łuk, o nie. Błagam, żeby to nie był morder.
Morderca nie może powiedzieć łuku.
Ale może go zdobyć tymi sztabkami.
Przepraszam widzowie, ale coś się tutaj zbagowało. Ten morderca leci ciśnie, ciśnie mocno.
Filip, włącz piosenkę o Murder Mystery Szymka.
Nie. Nie.
Nie pytaj.
Nie wiem, czy to ma prawa autorskie. Więc ciebie nie puszczam. Dwie osoby są niewinne, pamiętaj. A jak nie zabij, jak zabijesz niewłaściwą osobę, to ona i ty giną.
Hmm. Czyli... O nie! Ta Alex! Te... O nie!
Dobra?
Dobra, wiem, kto jest im...
Morderca.
Mordercą. Już, już chciałam mówić, że jest impostor. Wiecie, Among Us, Among Us, morderca i trampolina.
Przepraszamy. Among Us. Impostor. Nie, trampolina nie.
Dobra, wiemy, wiem, kto jest... Nie, chciałam mówić, wiemy, kto jest impostorem.
I rzeczywiście to była ta Ale.
Choć myślałam, że to ten czarny. Dobra, słuchajcie, lecimy z kolejną gierką.
Lecił kolejną gierę. Giera! Dobra, jest pewna arena. Build Team.
Zagramy dzisiaj trzy gierki, co? Dobra, trzy gierki gramy.
Trzy gierki.
Rola niewinny, okej.
Zawsze spełni się tam złoto.
Boj się go! Boj się wszystkich ludzi. Tak.
Tak się wszystkich boi.
To można na Murder Mystery. Bo tylko na Murder Mystery i Sky.
Dokładnie. Jak ona z, ona z
Bo ja tylko umiem na Headwars i Murder Mystery gra... grać. Dobra, do... O nie!
Niebieska postać. Uciekaj lepiej.
Okej. To te się postacie chodzą. Się nudzę.
Niebieska postać. Dobra, Tomek. Idź. I szukaj złota.
No szukam!
Ty został zamordowany.
Boże drogi! O, tutaj mógł się skampić, jak tutaj gdzieś wskoczę. A każdy wie, że jestem...
Jesteś w parkurach.
Więc tutaj nie wskoczę. Przepraszam, że powiedziałam tak jak... Dobra. Dobra! Eee, okej.
Szukaj lepiej złoto.
Boże. Okej.
Jak się nie zabije, jak ktoś z nich jest mordercą, to na pewno nie zabije, bo jest dwójka.
Trójka raczej. Już, trój.
O, trójka. Jest trójka, więc na pewno morderca nie zabije. Ale ktoś z nich jest.
Wychodzę. Dobra.
Obserwuj na shifcie.
Czekaj, czy ona ją zabiła? Czy ona dalej, dalej rozmawia?
Nie. Rozmawiają sobie. Chyba, że to są jakieś koleżanki.
E... Albo siostry! E, nie wiem, co one ode mnie chcą.
Um, pozdrawiam! A wy dwójka!
Pozdrawiamy was, dziewczyny.
Wy, wy, którzy są na tej gierce, pozdrawiamy was.
Ej, napiszcie mi, że nagrywamy, czy nie?
Chwila.
Koniec gry.
Nie my waszych...
Dobra, widzowie.
Okej.
Pozdrawiamy was, tą dwójkę, którą wi- teraz widzicie na ekranie.
Tą diaboliczną i tą dobrą. Tego anioła i demona. O! Znowu ten demon, ale gdzie ten anioł, to ja nie wiem.
Właśnie pozdrawiam właśnie was.
Dziewczyny.
Tą dwójkę właśnie pozdrawiam.
Prawda, musiałam się tutaj zaraz.
Pozdrawiam.
Okej. Słuchajcie, to jest dobre miejsce na kamp. Boże, mi się przyciski mylą.
Was chodzisz.
No wiem, przyz przyzwyczaiłem.
Widzowie, napiszcie, widzowie, napiszcie
Okej.
sterowanie przyjemne serduszko.
Boże, ja chodzę jak nienormalny.
A normalny.
Okej.
To wie,
O, nasza trójka tutaj jest.
to wie, jednak, jednak dziesięć Steve uciekł.
Eee, Steve!
Widzowie, zostawcie po tym, jak zostawicie pod tym filmem pięć łapek w górę, startuje nowa seria na kanał.
Jaki głupek. Dobra, wiemy, kto jest impostorem.
Właśnie, właśnie, właśnie to oceniamy wcześniej.
<laughs> Znowu! Tomek znowu mówi impostorem.
Widzowie, jak tak mówi, em, to on też doda.
Dobra, słuchajcie, jeszcze pięć gierek zagram, bo już trzy zagraliśmy, jeszcze dwa.
Nie, no jak się wyrazisz pięć minut, to możesz.
Hej, panie dziadku, jak tam żyćko? Dobra, słuchajcie.
Widzowie, tak a propos, nie wiem, czy zauważyliście, ale moje wszystkie filmy mają co naj, najdłuższe są to piętnastominutowe.
Gier.
To piętnaście minut mogę tylko nagrywać. O, to jest piętnastominutowe mogę tylko filmy nagrywać.
piętnaście. Bo jeszcze... Boże, ludzie!
Przepraszam, ale to, ale to jest wina serwera.
Tak. Dobra, nie wiem, gdzie się zaraz spełniłem.
To wina serwera, nie nasza. Wina serwera, nie nasza.
Oczywiście pod ziemią. Serwera, nie nasze.
Okej.
Hej, panie żółto.
Bez komentarzy to zostawię.
Okej. To co ogień, ogień się pali, a my, my tacy mali.
Aha.
No nie. Mm.
Widzowie, zostawi, jak napiszecie w komentarzu zbagowana sztabka złota, to przypnę wam serduszko i odpowiem na filmik.
Boże!
Znaczy na komentarz odpowiem.
No, ja po prostu wybiorę komentarz.
Wierzymy.
Dobra, jeszcze jedna gierka.
A i kto ogląda pierwszy ten filmik, to dzisiaj zrobimy taki maraton. Kto napisze pierwszy na kan- to
Mam szesnaście.
To, to można powiedzieć,
Disco.
jaki, co, jaką nową serię mam dać.
Ile nas tutaj jest?
To napiszę pierwszy
O, mam dziewczynę Filip w Minecraft.
i nie, i nie spisujcie. Najpierw zobaczcie, a potem wpiszcie.
Może jestem niewinny. A chcę być winny.
I jak, i jak, no właśnie, kup, jak kto napisze, ten, ten, ten niech napisze, że da
Znowu ten wypik. Dobra, dobra.
właśnie na, a czy
Ta gra wcale nie jest trudna. A my Dobra, mam jeszcze pięć minut.
widzowie, kto napisze pierwszy, to on później w odpowiedzi komentarza, to niech napisze, jak, z czego mam nagrywać.
O, mam jakiś dobry pomysł.
Oczywiście jakieś nowe minigierki z Minecrafta oczywiście.
Ty.
Wkładki, serwerki. I co wie, musicie, musicie napisać nazwę serwera i nazwę minigierki.
Boże, ja tam nie wskoczę.
Bo bez nazwy serwera to...
Dobra.
A w którym gracie w tą minigierkę. Musicie napisać nazwę, bo jest tam zbyt wiele serwerów. A ten serwer, na którym gramy akurat mój kolega ze szkoły, którego oczywiście pozdrawiam.
Boże. O, Steve pewnie mnie mógł zabić, ale nie jestem stary. Tomek, dlaczego mówi, bo stary jest mordercą.
I wtedy... A wtedy...
Boję się tego. Boję się tego w czarnej skórze.
Aż znam ten serwer od kolegi, którego pozdrawiam.
Boję się wszystkich. Okej.
Ale tak rzeczy są.
Zabije nas. Zabije. No.
Szli, więc...
Czy oni nie widzą, że ja ich śledzę? Okej. Podejrzewam tego w czarnej skórze i go śledzić.
Dobra.
Dlaczego ja go śledzę? Dlaczego ja go... Dlaczego? To jest murder mystery, ale... Coś sobie...
Dobra, widzowie, to jest ostatnia gierka, którą dzisiaj na tym odcinku gramy.
Bo Mir... Chyba już wam Filip mówił, że nowa nuta będzie.
No właśnie.
Ja się już boję.
Owo ten diabełek, którego pozdrowiliśmy w poprzedniej rundzie.
Eee, Okej.
Idę tam. Filip, dlaczego ja go śledzę?
Nie wiem. Bo jesteś podejrzany?
On jest podejrzany.
No właśnie, on jest podejrzany coś.
Go śledzę. Ej! Słuchajcie! Za te trzynaście łapek w górę wchodzi odcinek o, że... <laughs>
Że Tomek śledzi ludzi?
Tak, śledzę ludzi na Murder Mystery.
Każda rundka inny gracz. Ci co? Ci co właśnie nie będą właśnie śledzeni, tych będziemy pozdrawiać.
O, jaki ładny Hej. Chodź za tą diabełką.
I kto ogląda ten film i jak oni ogląda ten film, musi napisać, że to ja.
Dobra, lecimy, bo się tego Alexa do niej podchodzę.
Możecie napisać, jaki mieliście nick wtedy,
Mm.
to, to, aż nie będę za dużo mówił w następnym filmie.
Dobry kamp. Eee, spadłem.
Chyba za dużo wam zdradzam o następnych filmach.
Boże! Patrzcie, jaki dobry kamp X D.
Ej,
Właściwie tutaj skakać, ale skakać.
ej, to weź tam skocz jeszcze raz.
To trzeba zero... To trzeba zero rozpędem.
O, ja to wyparkuruję.
Trzeba zero rozpędem.
Dobra, Tomek, daj mi.
To trzeba...
Tak! Dobra, widzowie, lubimy a, koniec gry. Więc to by byłoby już na tyle z tego filmu.
Dobra.
Więc ja was więc pa! Do następnego filmu.